Dzień dobry, dzień dobry. Dziś chciałabym opowiedzieć o rolonach. Rolony, czyli takie buteleczki, w których mogę sobie zmiksować jakieś tam olejki, które mają czemuś służyć i mogę im zawsze mieć ze sobą. I to jest też wspaniała metoda na obdarowywanie moich <laughs> przyjaciół olejkami, bo wiadomo, buteleczka ma 5 ml, 10 ml, a mając rolon, ja po prostu biorę kilka kropelek danego olejku, mieszam z olejem bazowym typu migdałowy, czy kokosowy, czy jakiś tam inny bazowy i mogę częstować <laughs> moich najbliższych. Jak wygląda rolon? No, prosta sprawa, to buteleczka, tu one mogą być różne rozmiary, mogą być malutkie, mogą być większe. To ma chyba 10, może 15 ml i to jest taka kulka i tym można się tak smarować. No i ja lubię taką formę, bo tak jak mówię, tutaj tych kropelek może być 15, 20. Reszta uzupełniona jest to olejem bazowym. No i to wytrzymuje mi miesiące, miesiące, całe miesiące. I dziś dlatego postanowiłam opowiedzieć o moich ulubionych takich właśnie mieszankach, które mam w tych moich magicznych buteleczkach i walają mi się po plecaku, który noszę ciągle ze sobą. I tak z rolonami mam tak, że niektóre są stałe, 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 a niektóre się zmieniają. W zależności od tego, jakie mam nastroje i zapachy. W rolonach może być jeden olejek, a może być ich kilka. To jest właśnie fajne, że można samemu sobie eksperymentować, co ja tam chcę włożyć, jakie połączyć ze sobą, żeby to dla mnie było fajne. No i mój numer jeden, mój totalny, absolutny numer jeden od jakiegoś czasu to jest rolon lawendowy. Oprócz takich buteleczek, które można kupić na Amazon, czy na Allegro, czy AliExpress, naprawdę jak kupisz 20 sztuk, to wychodzi bardzo tanio. To w Young Living też można kupić sobie takie końcóweczki, właśnie same te kulki i one idealnie pasują do butelek Young Living. I to też jest fajne rozwiązanie, bo na przykład kończy się jakiś olejek, zostało parę kropel, dolewam olej bazowy, nakładam tą kulkę i jeszcze mogę go używać i używać i używać. No i właśnie tak zrobiłam z lawendą, bo jak odkryłam, że to, co mówiłam o lawendzie, że uspokaja przed snem, to jest prawda. <laughs> Więc miałam właśnie kończącą się lawendę, uzupełniłam olejem bazowym i przed snem się po prostu cała smaruję, ale cała, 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 jak się kładę do łóżka, smaruje się cała. I spływa na mnie taka Warstwa <laughs> spokoju i powoli odpływam. Spokojny sen. Więc uwielbiam ten lawendowy rolonik. No, tak troszkę inny, ale też można tak samo przelać tą lawendę i do tej buteleczki i też uzupełnić olejem bazowym. Świetne połączenie to jest lawenda i drzewo sandałowe. Super pachnie i też jest takie przed snem uspokajająco odpływające. Więc polecam. I to jest mój numer jeden na razie, tak żeby stały. Jest jeden z tych stałych. Drugi stały to jest taki rolonik na odporność. Też mam taką buteleczkę, a w środku mam Thieves, czyli mieszankę na odporność z Young Living, Franki, czyli mój ukochany, oprócz lawanda, która jest użytkowo numer jeden, to Franki jest miłością numer jeden, czyli kadzidło, które ma też bardzo dużo właściwości takich wspomagających odporność. Tea tree, czyli drzewo herbaciane i oregano. No oregano, wiadomo, oregano to jest po prostu bomba odpornościowa i przy każdym przeziębieniu wspomagamy się oregano. Ale ten rolon odpornościowy, o którym mówię, to tak, używamy go, jeśli ktoś jest przeziębiony, ale używamy go też codziennie. Smaruję sobie albo nadgarstki, albo wzdłuż kręgosłupa, albo stopy i dzieci też mają takie odpowiednia dawka dla dzieci, też zrobią takie roloniki, żeby wspomagać naszą odporność i to też jest element stały w naszym domu. Następnie na bóle mięśni, czy w ogóle jakieś bóle, to mam rolon zrobiony, też jest taka mieszanka Panaway, się nazywa w Young Living i ja ją mieszam z miętą i z kopajbą. Kopajba ma takie właściwości, że jakby dajesz jakiś olejek, który ma coś zrobić, to kopajba jakby jeszcze bardziej wspomaga działań, że te właściwości danego olejku są jeszcze mocniejsze. Więc jak pomieszam kopajbę z Panawayem i z miętą, nie jest to najpiękniejszy zapach świata dla mnie, bo są tacy, co kochają miętowe zapachy, ale taki rolonik albo spray, też sobie robię to jakby w sprayu z olejem bazowym, na przykład migdałowym i smaruję sobie tu mięśnie karku, jak mnie bolą, albo Panaway też jest świetny właśnie do rozluźnienia mięśni. Czyli gdzieś mnie coś boli, to się posmaruję tym, masuję sobie i jest super. No i Panaway też pomaga na ból głowy. Nie wszystkim, bo nie tym, którzy nie tolerują miętowych zapachów. Ale też jak posmaruję sobie tu, tu daleko od oczu, tu, tu, jak boli mnie trochę głowa i to nie jest tak jak ibuprofen, że pff, i znika, ale bardzo, bardzo ukoi ten ból i nie muszę wtedy brać tego ibuprofenu, więc dla mnie to jest super.
Kolejny to jest stały, no to jest DiGize, to też jest taka mieszanka z Young Living, która pomaga, jakby rozluźnia. <laughs> Rozluźnia wszystko to jest w brzuchu, nie, może to nie jest dobre słowo rozluźnia, ale wspomaga trawienie. Więc jeśli cokolwiek mi się dzieje, że mi czy komuś w rodzinie, że no dobra, najedliśmy się, po prostu najedliśmy się <laughs> i to jakoś tam zaciążyło mi na żołądku, to sobie z takim rolonikiem właśnie też, z DiGize'em smaruję wkoło pępka, robię masaż brzucha i to też jest tak, to nie jest ibuprofen, ale po prostu rozchodzi się to wszystko i przynosi ulgę. O, dla mnie to, że coś przynosi ulgę, to już jest good enough, znaczy wystarczająco dobre. I jeszcze inny, który jest też fajny, ktoś mi to opowiedział, nie pamiętam kto, to jest taki rolonik z citronelą. Citronela to jest olejek, który we wszystkich aptekach, sklepach, czy kupujesz coś na komary, to macie tą citronelę, ale ta cytronela syfi. A ta citronela z buteleczki, olejek, jest przepiękna. Naprawdę, ja nie znoszę, mam alergię na te komarowe, antykomarowe opaski, to wszystko zostaje po prostu, kicham i nie mogę oddychać. Ale ta citronela olejek jest zupełnie inny zapach, ma naprawdę piękny zapach. I ja wrzucam sobie 15 kropelek do takiego rolona 10 ml, uzupełniam olejem bazowym i przed snem, bo u nas komary są non-stop, non-stop. Więc przed snem smarujemy się we wszystkich miejscach pulsu tą citronelą i to trochę pomaga odstraszyć te komary. Więc myślę sobie, czy jest jeszcze... A, no i stres. Stres, stres of course, więc Stress Away to też jest mieszanka z Young Living, która sama w sobie dla mnie jest trochę za mocna. Dlatego robię sobie rolonik, że mieszam sobie ten Stress Away z pomarańczą i z frankim. 5 kropelek pomarańczy, 5 kadzidła, czyli franki i 10 Stress Away. I uzupełniam olejem bazowym i to po prostu używam jako perfumy. Jak czuję, że mam <laughs> napięcie albo jakiś taki cięższy dzień, to ja po prostu się tym cały czas smaruję. I może to jest odruch czy coś, ale jakby zapominam trochę o tym, co mnie tak stresuje, więc fajny patent. No i to ładnie pachnie też, czyli jakby nawet jako perfumy, możesz to potraktować jako perfumy. Poza tymi, które powiedziałam, mam te takie, które się zmieniają, czyli zmieniające się na przykład. Mam fazę na Abundance i Abundance to jest mieszanka Young Living, ona pachnie obłędnie, obłędnie. I z tej jednej buteleczki zrobiłam chyba z 50 rolonów, których rozdałam swoim przyjaciołom i ono wciąż <laughs> coś tutaj jest. I taki rolon z Abundance naprawdę trwa, no zależy jak to go używa, bo niektórzy, jak na przykład jedna moja przyjaciółka z Warszawy, To zużywa to w ciągu tygodnia, ale to jest mistrzostwo świata zużyć to w ciągu tygodnia. To naprawdę długo, długo, długo można mieć taki rolonik i jak perfumy używać, to mieć w torebce. No i wiesz, abundance, wąchasz, myślisz sobie zawsze z intencją, zawsze z intencją. Okej, to czego ja w danym momencie potrzebuję lub pragnę, no to sobie łączę z tym zapachem. No i też na przykład teraz mam fazę na grounding. Uziemiam się, przecudnie pachnie grounding, przepięknie. I też, żeby nie zużywać tak po kropli, po kropli, bo za chwilę mi się skończy. I też, żeby nie nosić ze sobą całej butelki, to po prostu sobie robię tego rollona i go mam ze sobą w torebce i się smaruję wtedy, kiedy mam ochotę. No może to być Believe, może to być Clarity. O, Clarity jest też bardzo fajny, właśnie to jest Clarity. Prezent właśnie od koleżanki, bo ja nie mam Clarity, ona ma. No i tak sobie radzimy, wspomagamy się, więc spróbuj. To nie muszą być mieszanki Young Living, prawda? To może być relaksująca mieszanka, to właśnie pomarańcza, kadzidło, grapefruit, mandarynka, lawenda. Możesz sobie pomieszać taki drzewo sandałowe, możesz sobie pomieszać takie, sama wymyślić, co chcesz tam włożyć, znając właściwości olejków i to już będzie super, a jeszcze lepiej, bo już to taką mieszankę, która Tobie się podoba, więc to jest ekstra. Te wszystkie mieszanki, znaczy nie wszystkie, Stress Away, Digest, Tips, Pan Away, to są mieszanki, które przychodzą w zestawie tym pierwszym. Jak kupujesz zestaw Young Living, tam jest 12 olejków i dyfuzor. I te wchodzą w ten skład, więc dlatego ja myślę, że ten zestaw jest fajny o tyle, że jakby za cenę naprawdę okej, w porównaniu do gdybyś chciała osobno kupować te olejki, dostajesz komplet i sobie tym zarządzasz i to takie 5 ml to naprawdę trwa, zwłaszcza jeśli przetransformujesz to w te rolony. I dlatego ja myślę, że to jest całkiem dobry deal. No i ja tak zaczęłam i teraz to wiadomo, że sobie już kupuję. No grounding nie ma w tym, znaczy abundance, <laughs> bo ja sobie kupiłam, bo mi się to już podoba, no ale ten zestaw pierwszy jest całkiem sensowny, żeby można sobie pokombinować i sobie pomóc i powdychać, więc tyle na dziś. Co dzisiaj wybierasz? Odstresowujesz się? Pomagasz swojemu trawieniu? Czy po prostu wdychasz obfitość? Wszystko zależy od Ciebie. Miłego, miłego, cudownego, słonecznego dnia. Pozdrawiam.